I atrakcje dla dzieci też tu są. Na razie nieczynne, bo jest gorąco. Ale popołudniem to tu będzie szał. Szał. Szał dla dzieci. Dla mojej wnusi by tu był szał. I teraz idę na plażę. Morze Śródziemne. Chyba Śródziemne. A jak nie, to Tyreńskie. I nie wiem, jaki jest dzisiaj dzień. Nie ma, nie ma wody na pustyni. Tam gorąco. Upał cholerny. A piasek gorący. Klimat sycylijski. Bye.